Pomyśleliście sobie kiedyś, że na przykład za grę w symulatory możecie dostawać hajs? Mhm. Wiem, że to jest chore to, co teraz mówię, i to jest dziwne i do mnie też nie dochodzi, ale naprawdę za grę w symulatory dostaniecie hajs. I to gruby. Pewnie wiecie, bo opowiadałem wam o takim portalu jak GameHack, ale ten portal, co ostatnio zrobił, to jest strasznie dziwna sprawa i nie wiem, czy oni chcą zbankrutować, czy co. Za granie w symulatory takie jak War Thunder, bo to jest symulator latania samolotem wojennym, przynajmniej mają tryb symulacyjny, czy World of Warship, gdzie tam też jest chyba tryb symulacyjny, no to ja jestem pełen podziwu, że takie gry wspierają GameHack i GameHack wspiera takie gry, bo ja jestem ciekawy, co będzie następne. Euro Truck i za grę w Euro Trucka będziemy mogli zdobywać punkty? Nie wiem, co będzie następne, ale wiem, że już teraz naprawdę warto chyba te kamienie dusz zbierać. Te takie kryształki za, nie wiem, za włączenie gry dostajecie 1000 kryształków, a za 1000 kryształków możecie sobie otworzyć skrzynię, z której wyleci, nie wiem, najnowsza giera, co nie? Najnowszy Far Cry albo FIFA najnowsza 20, więc wow. Nie wiem, czy akurat FIFA 20 wyleci, ale są różne FIFA do wygrania. Najciekawsze jest to, że na przykład za granie w tą grę Grę of Thrones też dostaniecie punkty i w odróżnieniu od innych portalów, gdzie musicie grać w straszne śmieciowe gry, tutaj dostajecie gry naprawdę za super gierki. No ale wiecie co, to nie jest najfajniejsze. Najfajniejsze w tym portalu jest to, że punkty dostajecie z naprawdę bzdety, a możecie kupić sobie fajne rzeczy, co nie? Na przykład PaySafe Card. Ha, za 20 zł możecie sobie kupić za kamienie dusz. Wow. GTA 5 i tak dalej. Ale powiem wam, że teraz przesortuję sobie malejąco i wiecie, co nawet możecie kupić? Możecie sobie kupić PlayStation. Tak, właśnie. Jak zazwyczaj takie portale wymieniają punkty na jakieś, nie wiem, beznadziejne gierki, to tutaj nawet sobie PlayStation możecie za nie wymienić. Playa 4, naprawdę warto. Ale dzisiaj przetestujemy sobie też taką funkcję jak skrzyneczki. Zobaczymy, co w skrzyneczkach się kryje, zobaczymy, którą sobie otworzymy. Powiem wam, że mamy 3 darmowe skrzynki. Fajne są te skrzynki. Ja bym zobaczył tą skrzynkę. Tutaj możemy fajne rzeczy odebrać. To w ogóle są jakieś darmowe skrzynki. No to ja odbieram tą. Ha. Uzbieraj 1000 kamieni dusz w ciągu miesiąca, odbierz skrzynkę. 1000 kamieni dusz? No to ogólnie za same zarejestrowanie się dostajemy 405 kamieni dusz i zdobycie jakiegoś okrętu tieru drugiego, który pewnie się robi 2 godziny. A później przechodzimy do War Thunder i ogólnie też wygrywamy tylko 5 bitew i już mamy kolejne 450. Dodatkowo dostajemy codzienny bonus po 5 kamieni dusz i w sumie ostatecznie może wyjść tak, że zarejestrujemy się w dwóch gierkach, zagramy w nie tak z pół godziny do godziny i już mamy 1000 kamieni dusz.
Serio. Ale zobaczmy, jakie tutaj inne ciekawe skrzynki. Skrzynia wielkanocna. A, fajnie, że już nie mamy Wielkanocy. Ale czekajcie, w tej skrzyni wielkanocnej są naprawdę fajne rzeczy. Wow. Dobra, zobaczymy sobie, co jest w innych skrzyniach. Skrzynka awanturnika. O, Farming 17, Farming 17, FIFA 17. Ta mi się tak średnio jakoś podoba. Tutaj coś ciekawszego, mamy Left 4 Dead, takie inne gierki. No nie wiem, ja wybredny, ja wybredny. O, skrzynka Templariusza za 600. A kup. A otwórz. Odbierz skrzynię. Szu, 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 szu. U. Co? Co? A. Super, wygraliśmy Assassin's Creed'a Barnhoda. Ogólnie to spoko. Zrobimy sobie na niego mały konkurs, więc koniecznie wbijajcie na grupę Kuchenna Flota, tam będzie do rozdania nowy Assassin, więc zapraszam. Tu w ogóle jeszcze jakieś mamy darmowe skrzynki. Otwórzmy sobie je. Okej. Ty, już mi się spodobał ten portal. Jak kiedyś otwierałem skrzynki i w sumie tak różnie z nich leciało, to teraz naprawdę jest fajnie. Dobra, randomowy klucz. Co tam w tym randomowym kluczu? O, E3 14 Center. Nawet drogie, nawet 2 euro. Zawsze, zawsze się git sprzedać można, co nie? I tu jeszcze mamy... Musisz wykonać zadania w War Thunder. No to super, to przy okazji jeszcze w War Thunder będę mógł coś zyskać. Więc skrzynie naprawdę na plus, a ta Templariusza to mnie równo zdziwiła. Jestem mega nią zafascynowany. Nawet Eurotrucka możemy wygrać. Tu różne Battlefieldy. Okej. Nie spodziewałem się, że mi dropnie. Naprawdę się nie spodziewałem. Te skrzynki są naprawdę wszystkie takie ciekawe. To jest spoko skrzynka, ona jest tania, bo jest tak Battlefield 5, jakaś Forza. Nie, ją otwieramy od razu. Ta, zakupioną skrzynkę otwieramy. Go! No i co nam dropnie? Co nam dropnie? Chyba runę. Chyba runę nam dropnęło. Ale jest dobrze, jest dobrze. Runa V. Nie wiem, do czego to służy. Halo, policja, do czego to służy? O, jeszcze lepiej, bo jakaś potężna runa. W ogóle jeszcze 10% więcej rzeczy będziemy mogli dostawać z każdego zdania. Wow, super, super sprawa. Dobra, drugie podejście. Jeszcze raz otwieramy tą samą skrzynkę, bo ona musi być dobra, ona musi nam przynieść szczęście. Dobra? Szu. I? Co? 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 Assassin's Creed Unity! Unity, znaczy, wow! Wow! Kolejny Assassin! <laughs> Ale mam to szczęście do Assassinów. Dobra, jednego sobie zostawię Assassina. Nigdy nie grałem w Assassina, wow! Wow, a już był blisko ten Battlefield 5, ja cię kręcę. O nie, dobra, tu jeszcze mam coś z CSGO, jakieś różne skiny. Wow.
Dobra, tu jeszcze mam jakieś... Możemy paysafe cardy wygrać. Wow, i Steamy. Dobra, musimy sobie jeszcze otworzyć jakąś dobrą skrzynię, żeby nam przyniosła szczęście. Ta jest w sumie fajna, umarlaka, jakiś Killing Flory i tak dalej. Dobra, otwieramy ją. Zobaczymy, co nam dropnie. I co tam znajdziemy? Killing Floor 2! Wow! Powiem wam teraz tak w tajemnicy, tylko nie mówcie ludziom z GameHack. Powiem wam, że osobiście, jak kiedyś otwierałem te skrzynki, to leciało z nich trochę, trochę słabe rzeczy. A teraz jak otwieram te skrzynki, to jest naprawdę fajne, potężne rzeczy wychodzą. Killing Floor 2, ja cię kręcę. To też chyba będzie do rozdania dla widzów. Wow, mega zarąbista sprawa. Mega zarąbista sprawa. Dobra, tu jeszcze mamy klucznik. Tu też jakieś fajne rzeczy mogą polecieć. No dobra, lecimy chyba z tym. Go. Jeszcze tam zostało trochę kamień dusz, otwieramy skrzynkę. Co tam poleci? Czu, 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 czu. O, tu chyba nie będzie szału. Co? Wiedźmin dziki <laughs> Ja cię kręcę, to niezły dzisiaj fart. Ja chyba dzisiaj gram w Totolotka, naprawdę. Ja cię kręcę, ja cię kręcę, ale klucze dzisiaj rypliśmy. Ale dzisiaj klucze rypliśmy. Dobra, otworzymy jeszcze jedną skrzynię Templariusza, bo ona sprawia mi chyba radość. Zaraz zobaczymy zresztą. Zobaczmy, musi coś dobrego rypnąć, musi z niej coś dobrego rypnąć. Dawaj skrzynia Templariusza, czyżby random? No random key, ale też nie jest źle. Co tam za random key'a rypnie? A, jakaś spoko gierka. Horror, oj nie. Ten straszeczny horror. Jak gra ma w nazwie horror, to już wiecie, że to jest horror. Dobra. Wróć do ekwipunku. Dobra, jeszcze jedna skrzynia Templariusza. Ja się w niej zakochałem chyba. Jeszcze jedną otwieramy skrzynię Templariusza. I co tam nam rypnie? Random key, kurczę. Wolałbym Assassina, ale może jakiś ciekawszy random key? Minded, okej, spoko. Ogólnie nie wiem, czy będę miał, ale bardzo możliwe, że będę miał reflink w opisie, więc jeżeli będziecie chcieli się zarejestrować z mojego reflinku, będzie mi bardzo miło. Zapraszam bardzo gorąco do tego. Dobra, otworzymy jeszcze tą skrzynię Umarlaka. Zobaczmy, co mi z niej rypnie. Może coś ciekawego. Tu dużo strasznie kluczy jest. Szansa na to, że nam wypadnie z klucz, jest duża bardzo. Chyba nam wypadnie klucz. Tak, tym razem wypadł nam klucz losowy.
Okej. Herning, chyba tak to się czyta. Nie wiem. Dobra, otwieramy dzisiaj na bogactwo, kurna. Te skrzynie wszystkie, co tu jeszcze? Tu jeszcze jakaś skrzynia klucznika, dobra, tą skrzynię klucznika jeszcze raz otworzymy. Może dla jakiegoś widza będzie ciekawa sprawa jak na przykład, <laughs> ciekawa sprawa jak na przykład Eurotruck do wygrania. No ale tym razem Random Key, dobra. Co w Random Key'u? Tu? O, Outside gierka, dobra. Ale 5, 6 euro prawie kosztuje, wow. Dobra, otwieramy jeszcze raz Templariusza. Templariusze są zarąbiste, tam jest tyle fajnych rzeczy. No musi mi coś rypnąć z Templariusza, no musi, po prostu musi. Halo, policja, proszę Templariusza skrzynkę, w sensie wygraną z Templariusza. Halo, proszę się przeskoczyć na Assassin's Creed'a, albo z randoma mi dać Assassin's Creed'a. O nie. A to w sumie fajne, lubię survivale, spoko. Ile mi zostało? Dobra, zostało mi na jednego... Co tu by wziąć? Dobra, na jednego Templariusza. Musimy otworzyć tego Templariusza. Ostatnie punkty na Templariusza. Sprzedałem dom, żeby kupić tyle kamieni dusz, ale spokojnie. Prawie się udało. <laughs> O, ciekawo, dziwna gierka. Ale powiem wam, że i tak wyszliśmy na plus. Bo tu różne ciekawe już wcześniej gierki trafiliśmy, ale trafiliśmy Assassin's Creed'a. Jednego na chyba, jak dobrze pamiętam, jeden jest na Xboxa, a jeden jest taki na PC-ta. Zdropnęliśmy sobie Wiedźmina trójkę i Killing Floora, więc naprawdę wyszliśmy mega na plus, więc tu naprawdę nie ma co narzekać. Troszeczkę szczęścia i tyle powiem wam naprawdę. Warto, warto wchodzić na stronę, warto tu się rejestrować, bo chłopaki nie oszukują, co nie? I można naprawdę z zarąbistych gierek fajnie grać i zdobywać punkty przy okazji, więc bardzo wam polecam. I pamiętajcie, żeby wbijać na grupę Kuchenna Flota mysocial 24, bo tam wkrótce już najprawdopodobniej będą jakieś konkursy na te rzeczy, które wygrałem, no więc warto. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczyska, lajkujcie film i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z najnowszymi informacjami.